Jak tam? Dziury tam nie masz? Żebyś mi kurde nie spierdzielił. Ile was jest? Trzy, cztery, pięć, sześć chyba. Dobrze. Się chowają. O. Kurde, by nakosił zielonki. Jutro może. W końcu jakieś tam siły mam już. Nie to, że nie mam. A te jak rosną coś? Też ładnie. Buraki to dobra rzecz jest na mleko. Wszystko karmi. Wszystko czarne. <clears throat> No proszę Państwa, co my dziś będziemy robić? Dziś będziemy kopać ziemniaki. Nie ma innej opcji. Ale najpierw trzeba zająć się ratowaniem dobytku, żeby się nie rozdupcyło. Kuski zamknięte, więc dobrze jest. Można manewrować ciągnikiem. <clears throat> No, tutaj chodzi o to, że bez. Czarny bez. Rośnie i mi kurde, mimo że było wszystko ścinane, to zobaczcie, trzy cztery metry przyrosty z silnego korzenia idą, no. Nie chcę pryskać żadną chemią, a tu czarny bez można było zebrać na sok. Kurde. Wszystko można. Jak się masz dziesiątkę dzieci. Zobacz, jaka tu pokrzywa. O, chodzi o to, że to mi kurde weźmie i, i przedrze folię. Trzeba zrobić z tym porządek. O Jezu. <clears throat> On się nie nadaje zbytnio. Wysech. O. No bo zagrodzę w następnym roku w ten sposób, że tu kozy będą miały dostęp i będzie najlepiej. Foliaka mi może nie rozwalą. Kurde, kuje. Bo to innej opcji nie ma.
Kurde, co to za rękawice, że kuje przez nie pokrzywa. Ty, tu trzeba by było pewnie zostawić jeden pień, na drzewo puścić, to może lepiej niech drzewo rośnie, niż żeby co roku się rozkrzeczało mi to. Jak będzie energię w drzewo przeznaczał korzeń, to nie będzie się może tak rozwalało mi. No i lepiej to kozę wpuścić. Tu trochę jest. Mógłby zebrać. Jakiś soczek zrobić. Kury to lubią. O, kura wie, że to zdrowe. Ja tylko głupi. Nie zbieram, nie piję. Nie ma czasu, kurde. I siły. Już, kurde, już w grobie powinienem się przewracać. Się czuję, jakbym nie żył z dwa lata. O. O. Zabij. Pilnujesz? Żeby nikt nie przeszkadzał w robocie? O. Dawno nie palona. Ciekawe, co, co na to powie. Że tu robota, kurde. I to ciężka robota. O Jezu, jak mnie plecy bolą. Dobra. Balpon. Może przygrzejemy. Dzisiaj, kurde, z dwanaście stopni. Mhm.
Uuu. Czyżby trzeba było naładować? Ledwo kurde kręci chyba. Przyjrzyj jeszcze trochę. Słabo kręci. O kurwa. To się narobił.
No, dawaj.
Plus i minus. <clears throat> Chyba dobrze będzie. Po robocie się naładuje. Nie ma czasu, kurde. O. Dawaj. O. Mały klakier. Widzieliście? <laughs> Taki sam, kurde.
<coughs>
Kurde, szybę by umył. A tam.
O. Tak, tu faktycznie z tym powietrzem ty dobrze jest. Raz do roku można pompować. Czego to naprawiać? <laughs> O! Coś tak o. Głębiej trochę. <clears throat> O.
Mhm. Zobacz. Pobrudziło. Oj. Dobra, jeszcze raz. Dwa rządki, tak, no to dobra. I to w takiej glinie. Tutaj nic więcej prócz zielska by nie było, żebym coś tutaj posiał, warzywo czy coś. Zresztą tutaj macie buraki, zasiałem nadwyżkę nasion. To nawet nie było szans tego opielić. Zielsko wystrzeliło. To za mokro, to za sucho, to za gęsto, nic nie widać i jest jak jest. Dobra, tu jeszcze dwa. Się cofnąć. A tam. Jak ja co kilogram na miesiąc jem, kurde, tych ziemniaków. Więcej roboty jak to warte. Jeszcze teraz widzę za złoty pięćdziesiąt jadalne ziemniaki normalnie. To ile dla mnie? sto kilo jakbym kupił, to kurde, człowieku, to jeszcze nasieniaki bym miał. Bym jeszcze za, zasadził na wiosnę. O. Dobra.
O, cierpliwe jesteście. Ale nie bez powodu dostały owce oczywiście. Przed bunkrem. Nie? Chodźcie, pochodzicie jeszcze, chociaż na deszcz się zanosi. Akurat się wyrobiliśmy. Dookoła ciemne chmury, a ziemniaczki pozbierane. Tir był, odebrał oczywiście wszystko pod kontrakt. Tutaj nie ma lipy, proszę Państwa. Uff. Co? Myślisz, mam coś jeszcze dla Ciebie? Nie. Idźcie sobie, poskupcie coś. Poszukajcie jakichś fajnych rzeczy. A ty fajna, cieplutka jesteś. Ty, chodź. Ty. Cześć, Paula. Jak te kolczyki? Się goi? Wszystko? No i dobrze. Wychodzimy. O, to się nazywa wyczucie czasu, proszę Państwa, kurczę. Ciemne chmury. Ty, gdzie ty leziesz? Idź ty do domu. <laughs> Nawet kozy spiżdżają. Zobacz. To maleńka, dawno deszczu nie było. Nie, to perełka. Aha. O, zostawiliśmy sobie ile trzeba na zimę. Proszę Państwa, tutaj trochę sadzeniaka, trochę dużych. I wszystko, nie, Abi? Akurat przed deszczem się fachowiec wyrobił.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.